Siemanko. Słuchajcie, no w tym materiale akurat, że mi się trafiła taka robota, postanowiłem o tym zrobić odcinek. Myślę, że odcinek może być dość ciekawy, bo e, podobną tematykę ostatni odcinek, jaki zrobiłem o ułożeniu wkładki pod, e, nowej wkładki pod stare klucze, cieszył się dość dobrym odbiorem, tam ponad sto tysięcy wyświetleń, więc tym razem skupimy się na kłódce, czyli ułożymy po prostu nową kłódkę pod stare istniejące klucze. Tutaj akurat mam właśnie taki przypadek, że i furtka, i śmietnik, i taka kłódka, która jest tam od pewnej bramy, są wszystkie trzy rzeczy ułożone pod jeden klucz, żeby było po prostu wygodniej. Jakiś inteligentny inaczej zakleił tą kłódkę, więc kłódka, starą kłódkę, więc ona się nie nadaje. Trzeba ją wymienić na nową i żeby po prostu zaoszczędzić przede wszystkim kosztów klientowi niepotrzebnych, to będziemy układać nową kłódkę pod stare istniejące klucze. Wszystko Wam wytłumaczę krok po kroku, jak to zrobić. Mam nadzieję, że film się będzie podobał i zapraszam Was do dalszej części materiału. Ok, słuchajcie, skoro pacjenta mamy już tutaj na stole, zabieramy się do roboty. To jest stara kłódka, która właśnie została zaklejona. O, tutaj klucz ciężko wchodzi i nie wchodzi do końca i stoi dęba. No po prostu te kołki, które tu są w środku, są poklejone i chodzić już nie będą, więc ta kłódka teoretycznie jest do wyrzucenia. Tu jest nowa kłódka, która chodzi elegancko. I teraz tak, na co zwrócić uwagę? Ważnym elementem jest to, <clears throat> że najlepiej, żeby dobrać tej samej firmy i najlepiej ten sam model wkładki. Wtedy będzie ten sam profil klucza jedno do drugiego. Znaczy ja no, oczywiście na razie ten klucz tu nie ma prawa chodzić, bo jest inny kod, będziemy ją przekodowywać, ale, ale chodzi o to, żeby tu ładnie wchodziła. I na tym trzeba się skupić. Ważne, żeby ta, ta kłódka i ta kłódka była e, najlepiej ta sama, tego samego producenta i ten sam model. E, ta jest do wyrzucenia, więc na tej nie będziemy się już skupiać, będziemy rozbierać tą. No i bierzemy się za robotę, czyli tak, otwieramy ją na początek. Tutaj jest taka półwkładka, e, którą musimy wyjąć stąd, bo tylko właśnie to będziemy e, układać. Tak naprawdę całej kłódki nawet rozbierać nie trzeba, e, bo tylko tam się do tego korpusu musimy dostać. Tu jest taka w środku śruba, którą musimy odkręcić, która właśnie trzyma tą półwkładkę. O kurde. No i ciężko. O, poszła, dobra. I teraz tak, wykręcając ją, wyjdzie nam tutaj środek zaraz. O, proszę bardzo. To już odkładamy, to nam nie będzie póki co potrzebne. Skupiamy się na tym. Tu jest taki element, ważne, żeby to, bo ta kłódka, ważne, żeby robiła tylko ten ćwierć obrotu, czyli tu jest taka spineczka, jak gdyby taki ogranicznik. O, to trzeba stąd wyjąć.
Bo wtedy kłódka, znaczy cała ta wkładka kręci się w koło, a kręcić się nie może. Więc tego to jak zgubimy, to jest lipa. No i dobra, i teraz rozbieramy to. Czyli tak, na początek musimy rozgiąć to kółeczko, które tu jest takie, o to srebrne. Tu dookoła, ono jest tu zagniecione w dwóch miejscach, żeby trzymało cały ten rotor. No i tutaj już trzeba tak trochę pokombinować, ja to po prostu robię śrubokrętem, rozginam jakoś. Albo spróbuję to zgnieść, może mi się rozejdzie trochę. No trzeba tak pokombinować, generalnie trzeba to zdjąć tak, żeby tego nie uszkodzić, no bo to jest cała spinka, która trzyma później cały ten rotor. Tylko trzeba to wziąć, poodginać. Znaczy ja to w sumie to mam tych spinek, to nawet jakby mi się to nauszkodziła, to też jakoś większego problemu bym z tym nie miał. No ale ktoś jak nie ma, no to musi na to po prostu zwrócić uwagę i uważać. Dobra, rozginamy to. Wszystko, żeby wyszło. No nie chcę za bardzo, bo tu mi trochę kamera przeszkadza, nie ukrywam, że to jest trochę problematyczne takie pokazywanie wam coś. No ale dobra, może się uda. Zresztą nawet jak ją popsuję, to sobie wezmę nową. To jest właśnie najciężej tu do zdjęcia, bo ona tutaj tak siedzi dość mocno zagnieciona. O, ale już mi będzie wychodziła, widzę. Już zeszła, dobra. To zaraz się wyprostuje, więc nie ma z tym problemu. No i wkładkę już mamy teoretycznie rozebraną. I tak, jakbyśmy teraz włożyli ten rotor, no to wyjęlibyśmy całą tą wkładkę i, i temat byśmy mieli połowicznie, można powiedzieć, rozwiązany. Ale ja tu robię trochę tak, że tak powiem, sposobem i zaraz Wam pokażę jak, bo robię tak, że obcinam tutaj tą część klucza, żeby później włożyć, przekręcić i tu wkładam spinkę, wtedy dolne kołki, które są w korpusie, nie wyskakują mi w rotor i no i mam mniej roboty później przy składaniu. Zaraz pokażę, o co chodzi, tylko muszę zrobić cięcie. I madełko. Wkładam ten kluczyk, który chcę odcinać. O tak. I samą tą krawędź muszę, muszę sobie obciąć.
O, o to mi chodziło właśnie, żeby obciąć część klucza. I wracamy z powrotem na warsztat. Jak już mamy kluczyk obcięty, bierzemy tą półwkładkę, wkładamy ten kluczyk, ale broń Boże nie wyciągamy teraz, bo teraz by się zasy-, wysypało wszystko. Bierzemy po prostu, obracamy to otworem do dołu. Wkładamy tutaj spineczkę i teraz możemy cały rotor wyjąć, bo teraz jest tak, że całe dolne tutaj kołki, które są na sprężynach w tym korpusie, trzyma mi ta spinka, więc to sobie odkładam, tego nie ruszam i koncentruję się na tym. Proszę bardzo, tu jest teraz wszystko na równiutko, więc stary profil jest ułożony. Ten klucz już mi teoretycznie nie będzie potrzebny. Biorę klucz, który chcę ułożyć docelowo. Wkładam w rotor, proszę bardzo. Tu mi się kod kompletnie nie pokrywa. Teraz muszę... I teraz tak, mogę to zrobić na dwa sposoby. Jeżeli nie mam za bardzo kołków, no to y, rozbieram starą kłódkę, próbuję wydłubać te, które były, no bo gdybym ten klucz włożył w ten tutaj rotor, to zresztą mogę pokazać, albo nie, nie będę się w tym kleju grzebał. Generalnie gdybym to włożył w tą kłódkę, to by było ułożone tak na równiutko, jak było przy tym kluczu. Natomiast tutaj wiadomo, kod mi się nie pokrywa, więc ja to wszystko wysypuję. Te kołki zmieniam tak, żeby mniej więcej się to pokrywało wszystko to, co się da. A to, co się nie da, to sobie układam już z nowych kołków. Nawet jak będzie trochę wystawał, to też nic nie szkodzi, bo ja sobie to zaraz przypiłuję. Czyli trzy mi się pokrywają. Dwa następne sobie dobiorę tu ze swojej tej skrzyneczki. I nawet jak wystaje, to też się tym nie przejmuję. O, bo to za chwilę zwraca z powrotem na, do imadła i spiłuje to, żeby to było wszystko równiutko. Ale gdyby ktoś nie miał kołków, to wtedy z tej starej kłódki można próbować odzyskać tamte kołki i ułożyć to w nowym rotorze. Dobra, znów wracamy teraz do imadła, tylko włożę sobie jeszcze ten kluczyk i bierzemy się za spiłowywanie tego. Dobra. Jesteśmy przy imadełku. Tutaj widać, że mi jeden wystaje, więc wkładam go w imadło.
O. Spiłowywuję te wszystkie wystające, żeby były na równo. Wezmę sobie jeszcze, zrobię takie małe faski, żeby... Ale to się ciężko robi z kamerą. O, jedno wyskoczyło. Do dziury go z powrotem. Teraz zrobię na górze takie małe faski, żeby to ładniej chodziło, nic, nic nie zaczepiało. I ostatnia. O tak. Znów wkładamy ten. Usuwamy wszystkie zadziorki. Wszystko ładnie już chodzi. Proszę bardzo. Już jest wszystko na równiutko. Nic nie będzie zaczepiać. Wracamy znów na warsztat. No i jak już mamy ułożone, spiłowane te wszystkie kołeczki na równiutko, nie ma żadnych kantów ostrych, co by mogło zawadzać, to wyciągamy klucz, wkładamy z powrotem ten rotor w ten korpus. Delikatnie to wszystko musi ładnie wchodzić. Wyciągamy spineczkę, obracamy ten rotor, aż zaskoczy, aż słychać takie klik. I w tym momencie ten rotor już mamy, działa klucz przerobiony, więc zostaje nam tylko teraz to po prostu złożyć. Więc tak, w pierwszej kolejności to tak, prostujemy tą spineczkę, którą zrywaliśmy. Jakby się przerwała, trzeba by dawać nową, natomiast ta mi się nie przerwała, więc ją po prostu wyprostuję. Założę z powrotem na to kółko. Muszę to z powrotem zagiąć teraz, żeby to się trzymało. Jeszcze poprawię to takim. Bo to nie może, to musi być tak zagięte, żeby to po prostu nie wypadło później. Bo tak to by się przy włożeniu kluczu komuś rozsypało. I tak to już będzie, zrobimy to porządnie.
Pyk. Z tej strony. Z tej strony. Ok. Chodzi i klucz można wyjąć, nie wypada, czyli już jest ok. To już nam nie będzie potrzebne. Teraz tak, wkładamy tą spineczkę, to jest bardzo ważna rzecz, żeby znów ten obrót się zrobił tylko ćwierć obrotu, nie więcej. Wkładamy to z powrotem do kłódki. Tak, trzymamy paluszkiem, zakręcamy śrubkę. Prosta robota, a, a można wtedy zrobić i tak. Teraz te klucze, które były wcześniej, już nie będą działać. A ten klucz, proszę bardzo, pyk, działa. Wszystko ładnie chodzi. I na tym to właśnie polega. I kłódeczka została przerobiona pod stare istniejące klucze. Jeśli film się podobał, zostawcie jakiś komentarz, zostawcie jakiś ślad po sobie, wiecie jak to działa. Lajki, suby, mile widziane. Jeśli doceniasz to, co robię i co Wam pokazuję, postaw mi wirtualną kawę. Będę bardzo wdzięczny. I wszystkiego dobrego Wam życzę. Trzymajcie się. Hej.